Hejka, tu Nastka. Dzisiaj gramy Obby Rower. Tylko nie mogłam się ustawić normalnie i wyszłam jakoś... Yy... No patrzcie. Głową kręcę jak nie wiem co. Dobra. Hmm, przechodzimy, przechodzimy. Ej, w ogóle czemu ja mam niebieski rower? I patrzcie, jak mi się dziwnie ręce ułożyły. Ja... A ja twarz mam normalną? Na szczęście tak. Nie wiem, mega <laughs> dziwnie wyglądam w tej grze. Dobra, to jest akurat łatwe. Te pierwsze rzeczy oczywiście są łatwe. Co mi tutaj? To, ej nie, dobra. Na razie jest bardzo łatwo, ale oczywiście będzie się robić trudniej. Hmm. No ludzie, przecież tutaj można środkiem sobie przejechać. Ludzie, co wy dajecie do takiego obby? Ludzie, ludzie, ludzie. Schody na rowerze. Dobra. Tutaj. Co to ja... O, pyk, pyk. Ej, dobra. Bo ja za szybko tam. Ej, dobra, tutaj trzeba się chyba skupić. Ui, okej, już. Hop, hop, hop. Hop, hop. A! O nie, spadłam. No. O matko, matko. Ej, ja nie wiedziałam, że tam jest w ogóle... Ej, a w ogóle co my mamy w sklepie? Nie, tutaj słabe. Tu też. Tu nic. Tu nie wiem. Tu jakaś niespodzianka. Stop. O! Ej, fre! Czyli mogę jeden raz przewinąć, jak czegoś nie będę umiała. Jej. Losujemy jeden raz. Coś dobrego, coś dobrego, coś dobrego, coś dobrego. Nie no! Ludzie. Ja zaraz co to za łatwe rzeczy. Dobra. Jak teraz mi się tego nie uda, to przewijamy. Jej. I jesteśmy... Ale nawet fajnie... Nie no, trochę fajnie mi się wylosowało. Ej, dobra, to jest trudne. Przewijam.
Ile można przewijać? Ja bym najchętniej całą grę przewinęła. <laughs> Ale nie mam tyle przewijaków. O, mam różowy rower! Jej! Idealnie mi pasuje. Nie no, to jest fioletowy. Hmm. Mój ulubiony kolor to nie jest różowy. Najbardziej lubię fioletowy. Ale fioletowy i czarny. Ugh. O matko, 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 matko. Dobra. Stop, stop! Dobra, dobra. Pyk, pyk. Pyk, pyk, pyk. Czemu mam pomarańczowy rower? Co to ma być? Ja nie lubię pomarańczowego. Czy pomarańczowy nie jest zły, ale już bardziej mi tamten fioletowy pasował. Aaa! Laser mnie zabił, laser mnie zabił, laser mnie zabił, laser mnie zabił. Oj. Ej, czemu znowu to przechodzę? Przeszłam to już. Co to ma być? Hmm. Dziwne. To jest podejrzane. Matko jedyna! Przejść się tego nie da. Ale ja tego nie przewijam, bo mam jedno jeszcze. Co ja mam tutaj za... Co to? Open? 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 <laughs> Open nie mogę zrobić. Open. <laughs> Ludzie! W tej grze przewijam to, bo już mam dosyć tego czegoś. No, nie, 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 Jezu. Dobra. Matko! Ja nie wiedziałam w ogóle, że takie coś tu jest. Co ja zrobiłam? No stop. Hop. I hopa. I hop. Dobra. Nie! No przy samej końcówce. Seriously? Przy samej końcówce.
Czemu ja na takim... Ten... Nie, bo ten rower jest za szybki. Czemu mam niebieski rower? Znowu. Uff. Nie pasuje mi niebieski do skina. Nie no! Zaraz oszaleję. Zaraz oszaleję. Zaraz oszaleję. Zaraz oszaleję! Zaraz oszaleję z tym obby, naprawdę. To już mnie tak wkurza, że zaraz oszaleję. Ja cię... Ty wariacie. Ja cię... Wariacie. Uuu, to za trudne. Nie, to nie jest. Czemu mam znowu pomarańczowy rower? Ja nie chcę mieć... Teraz żółty! Co jest? Nie chcę... Y. Y. Teraz mam zielony rower, a nie, bo jak ja umieram, to mam inny rower. O, o, pyk, pyk, pyk. Brawo. Brawo dla mnie. <laughs> Co to jest? Czy mogę... Co to jest za rowerek? U, dnia. Y, y. Stand, stand. Ach! Rowera mi nie dadzą. O, kupa. Kupa dołączyła? Kupa? Na początku myślałam, że on się nazywa Kuba, bo tam by, a nie py. Co? Ej, sami to widzieliście. Kupa. On się nazywa Kupa. Ej, co jest? Co to za nazwa? Co? Nie wiem, ja bym nie chc- Już lepszy chyba Kuba niż Kupa. Czy ja się pomyliłam? Nie wiem, napiszcie w komentarzach. Ała! Oberwałam. Myślałam, że to jest laser. Ach! No! To takim czymś małym spadłam. Czemu mam niebieski rower? Bo umarłam. Chcę mieć fioletowy i już nie umierać. Proszę. Proszę. Dokładnie proszę. W szkole siedziałam z moją koleżanką, no i wtedy e, jakiś chłopak powiedział, mogę tu usiąść? Ona powiedziała nie, a ja byłam cicho, a potem on powiedział, ale ja dokładnie proszę. I zrobił taką minę, a ja byłam <laughs> Wtedy poszukuję, że ja, ja tak nie mam, ja nie wiedziałam, co powiedzieć. Się wstydziłam na takie coś odpowiedzieć. Ja w ogóle. No. Znowu spadłam. A, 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 nie, no przy samym końcu. Można mieć skuter? E, skuter jest drogi. O, o, o! O! Chcę to, chcę to. Mm. Łe. Mam ile pucharków? Mm. O. Ile ja mam pucharów? Jak w Brawl Stars. Gdzieś mogę zobaczyć, ile mam pucharków? Nie mogę? Nie mogę? Nie mogę? Nie mogę? Nie mogę! Gdzie tu się... Tu nigdzie nie mam pokazane. To jest trudne. Ja nie mogę. Przewijam. O! Ech, ja cię, ty wariacie! Wyś... Najchętniej bym całe... Jak bym chciała mieć tysiąc przewijęć. Wszystko bym przewinęła ten... No ludzie! Zaraz! Oszaleję z tym obby. Zaraz oszaleję. Nie, ja zaraz... Nie mogę tyle wydawać tych pieniążków. Ale te obby mnie do szału doprowadzi. To totalnie nie żartuję. Bo już mnie doprowadziło do szału. Chodźcie. Ręce. Co tu jest? Co to za rower brzydki? Mam niebieski, no chyba już niebieski lepszy od... Od... O! Patrzcie, jaki mam ładny rower. O, już nie. A miałam fioletowy. Spadłem. Co to? Teraz oszaleję naprawdę. O, czarny rower. Nie, brązowy. Jak kupa. Ble.
Mm. O, mam czerwony. Czerwony troszkę pasuje, ale nie aż tak. Wielkie... No pomarańczowy rower! Jejuniu! Mam kupowy rower. I w życiu bym nie chciała mieć takiego roweru. Nie no, już wolę nie mieć roweru, niż mieć brązowy rower. Bo brąz... Jej, mam fioletowy rower! Dobra, musimy się teraz starać. Starać, starać, żeby mój rower nie zniknął, tak? O, o. Staramy się. Sta- O, biały. Ej, dobra. Nawet, nawet ładny, ładny. Pasuje mi. Ten już mi, ten kolor. Ja zaraz przewinę, bo ja już mam naprawdę tego dosyć, że cały czas umieram w tej lawie. To by nie jest. To kiedy ja przejdę? Jej! Teraz co to za... Za labirynt? Aaaa! Znowu spadłam. Czemu mam dalej żółty rower? To jest mały labiryncik. Łatwy, mały labiryncik. Ugh. Kurczę! Nigdy tego obby już nie przejdę! Ja nie mogę. Kurczę, no ja... Ja nie mogę. Z tym obby zaraz. Już. Najchętniej. O matko. Dobra. Jeszcze trochę i przejdę. Ja nie mogę, zaraz oszaleję. Dobra, mam już dosyć tego. O, akurat fioletowy rower. Mam już dosyć tego, więc dajcie dużo łapeczek w górę, subskrypcję, no i się widzimy w następnym odcinku. Pa!